Ostatnio opublikowałam film o tym, dlaczego po kilkunastu latach mieszkania w Niemczech wyprowadziłam się z Niemiec i wróciłam do Polski. A dziś powiem Wam o tym, co mnie w Polsce zaskoczyło negatywnie akurat. E, także zapraszam. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał o wszystkim, co dotyczy skutecznej nauki i nauczania języków obcych i nie tylko. I dziś porozmawiamy sobie troszkę o Polsce, co może człowieka przeprowadzającego się do Polski zaskoczyć w porównaniu z Niemcami. W Polsce jest oczywiście wiele pozytywnych rzeczy i dlatego zdecydowanie wolę mieszkać w Polsce, bardziej mi się podoba. Natomiast dziś nie będziemy rozmawiać o tych pozytywnych, tylko właśnie o tych negatywnych. Także zaczynamy. Pierwszą zaskakującą dla mnie rzeczą w Polsce było wynajmowanie mieszkań, które było jakby podejrzane dla mnie. Bo okazało się, że istnieje coś takiego jak najem okazjonalny. Pierwsze o czymś takim słyszałam. Okazało się, że ktoś mi musi wystawić zaświadczenie, że będę tam mogła zamieszkać, jeśli nie będę miała za co płacić yy, czynszu za wynajmowane mieszkanie. I w tym mieszkaniu również niczego nie można było zmieniać, zrobić ani jednej dziurki w ścianie i tak dalej. To była dla mnie zupełna nowość. Nie wiedziałam, jak to ma w ogóle działać, jak ja mam mieszkać w ogóle w takim mieszkaniu, gdzie niczego nie można ruszyć. I dlaczego ja mam podać adres, pod który się mogę wyprowadzić w razie czego, skoro wiadomo, że ja takiego adresu nie mam, bo przecież gdybym miała, to bym nie wynajmowała mieszkania, prawda? Także było to dla mnie zupełnie nielogiczne i, i, i było to irytujące po prostu. Także na początku takie zaświadczenie mieliśmy. Później akurat wynajmowałam mieszkania w taki sposób, że nie było to zaświadczenie potrzebne i tak trzy razy wynajęłam mieszkanie w taki właśnie sposób. Dwa razy faktycznie było napisane najem okazjonalny, ale było bez notariusza, natomiast raz to nawet nie był najem okazjonalny, tylko po prostu mm, tak była sporządzona umowa odpowiednio, że tutaj to nie było konieczne. Ale później za każdym razem, kiedy chciałam zmienić mieszkanie, wynająć nowe, to właśnie pojawił się ten problem. I strasznie mnie to drażniło. Nie rozumiem, do dziś nie rozumiem tego procederu. I rozumiem oczywiście, że właściciele mieszkań chcą się chronić przed tym, żeby no, ktoś nie siedział w ich mieszkaniu, ktoś, kto nie płaci czynszu, żeby nie zostali oszukani. Natomiast no, ten najem okazjonalny nie za bardzo tutaj ich ratuje, ponieważ można podać jakikolwiek adres, można mieć jakiekolwiek zaświadczenie, ale później w dowolnej chwili można powiedzieć, jeśli się już nie płaci, można powiedzieć przecież, że to już jest nieaktualne, że ja już nie mam się gdzie wyprowadzić i tak wychodzi na to samo. I oczywiście można się y, sądzić i tak dalej, ale zabiera to o wiele więcej czasu, więc jest to raczej średnie rozwiązanie. Słyszałam też już o takich rozwiązaniach, że ktoś na przykład wynajmuje tylko jeden pokój w mieszkaniu, pokój plus łazienkę, ale oczywiście bierze pełny, pełny czynsz za to mieszkanie, tak, pełno odstępne, czyli powiedzmy wynajmuje tylko pokój i łazienkę, ale to mieszkanie kosztuje dwa i pół tysiąca złotych.
No i oczywiście w tych pozostałych pokojach nikt nie mieszka i one również są do dyspozycji najemcy, natomiast no, właściciel sobie tutaj zostawia właśnie taką furtkę, że w każdej chwili może jednak do tego mieszkania wejść, ponieważ te osoby wynajmują tylko jeden pokój i łazienkę, więc teoretycznie do tych pozostałych pokojów może wejść, kiedy chce. No i wtedy wiadomo, że nikt nie chce, żeby mu kogoś dokoptować do tego pokoju, więc płaci ten czynsz. No i gdyby tam faktycznie ktoś wszedł, gdyby sobie zamieszkał, no to ci ludzie by się stamtąd wynieśli najprawdopodobniej, więc to jest no, też całkiem dobre rozwiązanie. Moim zdaniem nawet lepsze niż ten najem okazjonalny, bo jakby pomija ten, ten, ten cały proces sądowy i tak dalej. No ale, ale jest to taka trochę y, dziwna strategia dla mnie. Oczywiście wiadomo, Niemcy są krajem dość mocno takim y, socjalistyczno ukierunkowanym, więc tam faktycznie ten najemca jest bardzo chroniony. No i co zrobić? W Polsce tutaj no, było to dla mnie bardzo zaskakujące i w pewnym momencie po prostu już miałam tego serdecznie dość i stwierdziłam, no dobra, no to jakby ja muszę mieć w takim razie swoje mieszkanie, żeby, żeby sobie móc wynajmować inne. No ale to jest właśnie też takie kombinatorstwo, wiecie, bo są takie firmy, które wystawiają takie zaświadczenia notarialne, że dają Ci adres, tak, pod który teoretycznie możesz się wyprowadzić. Tak naprawdę nie możesz, tak, ale masz zaświadczenie. Więc w przypadku podpisywania takiej umowy o najem okazjonalny, to po prostu przedkładasz takie jakby fejkowe zaświadczenie i, i, i każdy jest zadowolony tak naprawdę, ale to jest moim zdaniem po prostu wspieranie kombinatorstwa. No, w Niemczech to jest jakoś lepiej zorganizowane, dlatego że tam y, trzeba y, przedłożyć zaświadczenie o zarobkach, więc oni później sprawdzają profesjonalnie, tak, sprawdzają, czy ta rodzina jest w stanie opłacać to mieszkanie, jeszcze dodatkowo się utrzymać. Więc y, kiedy my zdawaliśmy mieszkanie i szukaliśmy kogoś na nasze miejsce, no to też oni po prostu te wszystkie zaświadczenia o zarobkach musieli wysyłać do tej firmy, od której wynajmowaliśmy i ta firma sprawdzała i wiele razy było tak, że powiedzieli, że nie, ta osoba nie może wynająć tego mieszkania, bo po prostu zarabia za mało. Jeśli tam pracuje tylko jedna osoba i zarabia tysiąc pięćset euro, a w sumie mieszkanie z mediami kosztuje około tysiąca, no to to jest dla nich za mało, tak? Więc oni to sobie sprawdzają. No w Polsce nie jest to sprawdzane i z jednej strony dobrze, no bo to jest trochę, wiecie, no jednak ochrona danych moim zdaniem, ale jest to rozwiązane w trochę dziwny sposób i mnie to bardzo irytowało na początku i było to dla mnie niesamowicie, niesamowicie dużym zaskoczeniem negatywnym. Kolejna rzecz, która mnie bardzo negatywnie zaskoczyła w Polsce, to jest nieprzestrzeganie ciszy nocnej. Oczywiście okazało się, że w Polsce nie ma czegoś takiego w ogóle jak cisza nocna. Jest natomiast czas spoczynku, czy też odpoczynku. Nie pamiętam teraz, jak to się fachowo nazywa. I wychodzi na to, że ciszę należy zachowywać przez cały czas i nie wolno innym przeszkadzać, czyli nie wolno produkować takich dźwięków, które wychodzą poza ściany naszego mieszkania.
Wiecie, że no, w apartamentowcach czy w blokach tam mieszka wielu ludzi na małej przestrzeni i po prostu słyszy się, co robią sąsiedzi, więc należy jakby te dźwięki jak najbardziej zachowywać dla siebie. Natomiast w Polsce, mimo że mamy takie prawo, to nikt tego nie przestrzega. Niektórzy nawet nie przestrzegają ciszy nocnej. To w Niemczech jest dość takie mm, no nie do pomyślenia. Owszem, był to problem w akademiku, co mnie bardzo też tak drenowało psychicznie, bo jeśli przez kilka lat nie możesz się wyspać, no to po prostu masz dość. Natomiast w normalnych mieszkaniach tak nie jest. W Niemczech jest takie prawo, że jest cisza nocna oraz jest cisza popołudniowa. Chyba, jeśli dobrze pamiętam, od dwunastej do piętnastej i wtedy nie można wiercić, tak, nie można głośno włączyć sobie muzyki. Generalnie trzeba zachować ciszę, ponieważ ludzie sobie odpoczywają w przerwie obiadowej, no i oczywiście w nocy śpią. W Polsce urządzanie imprez w mieszkaniach jest nagminne i to są takie imprezy, że wręcz dyskoteki. To nie jest tak, że ktoś przychodzi i po prostu sobie siedzą i rozmawiają normalnie, <laughs> tylko urządzają dyskotekę, czyli śpiewają, tańczą, wrzeszczą, sufit się trzęsie. Ym, oczywiście do tego dochodzi mnóstwo przekleństw, co drugie słowo. No i, i tak to wygląda. Nie zawsze tak jest, nie w każdym apartamentowcu, nie w każdym bloku, ale jak się ma pecha, a ja na przykład przez ostatnich pięć lat takiego pecha miałam, wcześniej nie miałam, natomiast przez ostatnich pięć lat tak, no to po prostu tam cuda, cudawianki się zdarzały, w ogóle różne dziwne rzeczy, nie tylko imprezy. Także no, jest to naprawdę bardzo problematyczne w Polsce i ja nawet tego nie rozumiem, dlaczego ludzie ze swoich mieszkań robią dyskoteki, bo w moim pojęciu jest tak, że jeśli się z kimś spotykam, no to wychodzę z domu, tak, idę do restauracji, idę do jakiegoś klubu, no ja bym tam akurat do klubu nie poszła, bo nie lubię, ale jeśli bym szła, no to bym, jeśli bym lubiła, no to bym poszła, tak. W Niemczech takie rzeczy też się raczej nie zdarzają. Ludzie spotykają się poza domem, a jeśli spotykają się w domu, no to przeważnie ci, którzy mają swój dom i mają w tym domu wyznaczoną przestrzeń odpowiednią do takich spotkań. Na przykład mają tak zwane Partykeller, tak, czyli taką piwnicę do imprezy, gdzie mają też barek, gdzie mają lodówkę, gdzie mają osobną toaletę dla gości, ale jeśli takiego pokoju nie mają, to czasami na przykład w garażu, jeśli to jest, jeśli to jest jakiś ciepły dzień, ale takich imprez w mieszkaniach po prostu nie urządzają i strasznie mnie to w Polsce denerwowało, denerwuje i denerwować będzie. No nie mieści mi się to w głowie, że można być tak egoistycznym, żeby nie myśleć o tym, że inni ludzie nie chcą słyszeć naszych dźwięków, że inni ludzie chcą sobie iść spać o tej godzinie, o której chcą, tak? Oczywiście są Pewne rzeczy, których nie przeskoczymy. Na przykład jeśli ktoś robi remont, no to wiadomo, że musi robić remont, nie? Więc trudno od niego oczekiwać, że na przykład w ciągu dnia, jeśli powiedzmy ktoś pracuje na nocki i za dnia śpi, no to trudno oczekiwać od wszystkich, że się dostosują i że nie będą robić tego remontu w ciągu dnia, tak? No bo kiedy mają go robić w nocy? No nie. Więc no też bez przesady. Natomiast no tutaj największym problemem jest wieczne produkowanie bardzo głośnych dźwięków nocą. Jest to również nieeleganckie i świadczy o tej osobie, która się w taki sposób zachowuje. Kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to tutaj z takiej branży zdrowotnej. Otóż w Polsce nie było witaminy C w aptekach. W Niemczech w każdej aptece jest dostępna witamina C w proszku, która nie ma w składzie nic innego oprócz witaminy C. Natomiast w Polsce, no w dwa tysiące piętnastym roku takiej witaminy C nie byłam w stanie uraczyć w aptekach i za każdym razem, kiedy potrzebowałam, to jeździłam do Niemiec, no bo też mieszkałam w Szczecinie, więc było blisko. Natomiast no, później już te witaminy C zaczęły wchodzić do handlu, ale można je było zamówić tylko w internecie. I myślę, że do dziś tak jest, że jeśli się zamawia witaminę C, jeśli się chce kupić witaminę C w proszku, to można ją sobie tylko zamówić w internecie i nie da się jej kupić w aptece. Jest to dość zaskakujące. Ja wtedy z tej witaminy C korzystałam, ponieważ jakby musiałam, tak? Zostało mi to też zalecone przez lekarza, więc no, miałam wtedy taki mały problem w Polsce. Kolejna rzecz, to też z takiej branży zdrowotnej właśnie, to była nieobecność w Polsce tak zwanych heilpraktikerów, czyli nazwijmy to naturopatów. I jeśli już jakiś był, to przeważnie jakaś wielka sława i przeważnie mm, bardzo hejtowana była ta osoba. Dla mnie to było szokujące doświadczenie jakieś, ponieważ w Niemczech tych heilpraktikerów jest naprawdę wielu. Są szkoły właśnie szkolące takich heilpraktikerów. Um, współpracują oni z lekarzami i czasami jest tak, że kobieta jest, że żona jest lekarzem, mąż jest heilpraktikerem, mają wspólną praktykę i się jakby uzupełniają, albo na odwrót, mąż jest lekarzem, a żona jest heilpraktikerem i tutaj różne rzeczy w tych swoich praktykach stosują. Poza tym u lekarzy również, w praktykach lekarskich również są dostępne różne tego typu naturoterapie, powiedzmy akupunktura na przykład, która też jest refundowana przez kasę chorych, czy na przykład jakieś, jakieś kroplówki z witaminy C, czy coś takiego, no to normalnie y, można mieć zalecone przez lekarza, tak? I jak się tam pójdzie, to po prostu pielęgniarki taką kroplówkę mogą podpiąć. I ja, ja nigdy z tego nie, nie skorzystałam.
Mimo że jakby pewien lekarz mi to zalecił, to ja jednak wtedy po prostu nie skorzystałam, mimo że też znałam ludzi, na przykład mojego szefa, który z tego korzystał i też polecał. Natomiast no, było dla mnie zaskakującym to, że w Polsce tego w ogóle nie ma i że jest bardzo takie negatywne nastawienie w stosunku do czegokolwiek innego niż typowy lekarz. I oczywiście teraz jest jeszcze tak coraz gorzej, coraz gorzej i widzę, że faktycznie w Polsce jest wiele takich różnych sław. Ja, ja bardzo sław nie lubię. Jak ktoś jest sławny, to od razu zapala mi się taka czerwona lampka i na pewno nie skorzystam nigdy. Zresztą nie widzę absolutnie żadnego powodu. Natomiast w Niemczech tych Heilpraktikerów było mnóstwo, nie było żadnych sław, tylko po prostu w danym mieście różnie byli dostępni, każdy zajmował się tam czymś innym, niektórzy różne terapie łączyli, inni nie, no, no po prostu do koloru, do wyboru i każdy mógł sobie <laughs> wybrać, co chciał, wręcz w praktyce lekarskiej swojej mógł z pewnych rzeczy skorzystać. No a w Polsce to cóż, szok. No ale wiadomo, tam gdzie się wybijają wielkie sławy, tam zawsze jest coś podejrzanego. I faktycznie obserwując to polskie środowisko, to no niestety mm, nigdy bym nikomu nie zaufała i nie skorzystałabym. Zresztą też mam o wiele większą wiedzę dzisiaj na temat zdrowia, na temat mojego organizmu niż miałam wtedy, kiedy mieszkałam w Niemczech. Wtedy to głównie miałam problemy zdrowotne i starałam się w jakiś sposób rozwiązać, więc um, bardzo często bywałam u różnych lekarzy w wielu miastach. Ja po prostu non-stop byłam u lekarza <laughs> jakiegoś, więc um, kiedy w końcu się zorientowałam, że to nie pyknie, no to zaczęłam też z innych rzeczy korzystać. Um, ale później no tyle się nauczyłam, tyle się dowiedziałam, że to też już jakby przestało mieć sens, więc dzisiaj na to patrzę zupełnie inaczej. Ale no wtedy z mojej ówczesnej perspektywy to ta sytuacja w Polsce była dość dziwna. Kolejna rzecz to supermarkety bio, których w Polsce nie ma. Być może są w Warszawie, nie wiem. Być może są w Krakowie, nie wiem, ale w innych miastach nie ma. Natomiast w Niemczech mamy na przykład Alnatura, mamy Dens i ja zawsze w takich, w takich sklepach robiłam zakupy. Może nie zarabiałam zbyt wiele, nawet jako studentka, kiedy jeszcze nie zarabiałam, też robiłam tam zakupy, ponieważ zależało mi na tym, aby jeść zdrowo, aby to były produkty dobrej jakości, aby były organiczne, czy z uprawy biodynamicznej na przykład. Więc dlatego w takich sklepach się zaopatrywałam. Płaciłam za to dużo, ale tak wtedy chciałam. Dziś już do tego w taki sposób nie podchodzę, natomiast wtedy mm, po prostu był to dla mnie standard i kiedy przyjechałam do Polski, to tak trochę nie, nie mogłam się odnaleźć na początku, bo nie było takich supermarketów. I na przykład, jako że na początku mieszkałam w Szczecinie, to tam jest kilka takich sklepików bio, gdzie można sobie kupić też różne takie niemieckie produkty, które znałam właśnie z tych półek sklepowych biomarketów w Niemczech. Natomiast były one w Polsce o wiele droższe. <laughs> Więc No, było to takie dziwne dla mnie, że jak to nie ma takich marketów. Na początku był jeszcze taki market, który się nazywał chyba Alma, więc ja tam robiłam zakupy, ale później zamknęli go, więc już się później przerzuciłam, wiecie, na jakieś nasze takie polskie supermarkety i, i się po prostu do tego przyzwyczaiłam. Na to, i, i nawet teraz już, kiedy jestem w Niemczech, to raczej robię zakupy powiedzmy w Edece, a niekoniecznie w Alnaturze czy w Densie, bo też będąc w Niemczech nie mam tak aż tak blisko tego typu sklepów. Natomiast jako studentka, kiedy mieszkałam jeszcze pod Frankfurtem, to tych sklepów naprawdę tam było wokoło sporo, więc z nich korzystałam. W Polsce teraz już dziesięć lat później nadal ich nie ma. I wiem, ktoś mi może powiedzieć, tak, tak, bo w Polsce się mniej zarabia, bo w Polsce są biedni ludzie, bo nie mają pieniędzy na takie rzeczy. Ja tego nie widzę. Ja widzę dookoła ludzi, którzy mają wypasione domy, którzy mają wypasione samochody. Wiecie, no ja nie mam wypasionego domu, <laughs> ja w ogóle nie posiadam samochodu, bo nie jest mi potrzebny do niczego, bo generuje tylko koszty, a to, ile ja korzystam, tak naprawdę to o wiele taniej mnie wychodzi um, nawet wziąć taksówkę, czy czasem pójść na nogach, co bardzo lubię, albo po prostu od czasu do czasu wziąć pociąg czy autobus. I, i dla mnie to jest ok. Natomiast um, ja dookoła widzę naprawdę wypasione samochody, naprawdę wypasione domy i, i także widać, że ci ludzie mają pieniądze, tak? Jeżdżą po całym świecie, latają to tu, to tam. Naprawdę te pieniądze są, ludzie je mają, więc takie markety również miałyby rację bytu, tak sądzę. No a jednak z jakiegoś powodu ich nie ma. I ostatnia rzecz, która mnie zaskoczyła w Polsce, taka trochę podwójna, to po pierwsze to, że na wsiach zimą jest straszny smog. Tam zamiast, wiecie, no w Niemczech te wsie wyglądają zupełnie inaczej, tam, tam tego po prostu nie ma, tak, tam jest czysto. Natomiast w Polsce no, jest niesamowity smog, czuć ten zapach, widać to wszystko. No i jeszcze na dodatek w jakichś takich, wiecie, wystarczy gdzieś wejść w jakiś lasek, żeby zaraz było pełno papieżaków, pełno śmieci, powyrzucanych opakowań, butelek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w Niemczech takie coś się zdarza, szczególnie teraz w ostatnich latach, no to zdajecie sobie z tego sprawę, że tak. Natomiast wtedy to nie, jak szłam sobie do lasu, no to szłam do lasu, tak, i oglądałam sobie drzewa i ptaszki, a nie papieżaki. No, a w Polsce właśnie ten taki, no niestety trzeba to nazwać brud, mnie wtedy faktycznie zaskoczył. To mi się kojarzy z takim brudem z lat dziewięćdziesiątych, właściwie to nawet jeszcze gorzej. Także no, wyglądało to źle w oczach kogoś, kto przyjechał do tego kraju i, i widział te różnice. I to tyle na dziś. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, co Was zaskoczyło po powrocie do Polski albo po wyjeździe do Niemiec. Natomiast jeśli chcecie skorzystać z moich sposobów na naukę niemieckiego, to zapraszam do wszystkich linków pod filmem, do wszystkich moich webinarów, jak uczyć się szybko niemieckiego. No i widzimy się już niedługo. Dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzu hasło może szałwiowy, jak moja sukienka, żebym wiedziała, że obejrzeliście do końca. Będzie mi bardzo miło i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!